Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że największe prawdy o twoim własnym umyśle zostały celowo przed tobą ukryte? Jan Kowalski odkrył przełomowe sekrety dotyczące natury rzeczywistości, które były cenzurowane przez dziesięciolecia. Sekrety, które ujawniają twoją moc twórczą w tak głęboki sposób, że instytucje wolały je pogrzebać, niż pozwolić im wyjść na jaw. Wyobraź sobie przez chwilę, że wszystko, w co wierzysz na temat granic swojej świadomości, jest starannie skonstruowanym kłamstwem. A co jeśli powiedziałbym ci, że Kowalski nakreślił precyzyjne ścieżki dostępu do wymiarów psychiki, które wykraczają poza czas i przestrzeń, ale że te odkrycia były systematycznie tłumione, ponieważ zagrażały samej tkance kontroli społecznej? Dziś odkryjesz nie tylko to, co zostało ukryte, ale także jak wykorzystać tę wiedzę, aby radykalnie przekształcić swoją rzeczywistość. Jeśli jesteś gotowy na tę podróż, zostaw znak w komentarzach już teraz, po prostu napisz słowo przebudzony i rozpocznijmy to objawienie razem. Współczesna nauka dopiero zaczyna udowadniać to, co Kowalski odkrył prawie sto lat temu. Rewolucyjne badania z Uniwersytetu Jagiellońskiego, przeprowadzone w ramach projektu Cassiopeia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, wykazały, że ludzka świadomość może wpływać na losowe systemy w sposób statystycznie istotny, co całkowicie podważa dominujący paradygmat materialistyczny. Pomyśl o tym. Twój umysł nie jest uwięziony w twojej czaszce. On oddziałuje z polem informacyjnym wszechświata w sposób, który dopiero zaczynamy rozumieć. Inne fascynujące badanie opublikowane w Dzienniku Badań Świadomości w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zbadało bliźnięta rozdzielone przy urodzeniu i odkryło identyczne wzorce zachowań, których nie można wyjaśnić genetyką ani środowiskiem, wskazując na głębokie połączenie poprzez to, co Kowalski nazwał nieświadomością zbiorową, a oto najbardziej imponujące. Badacze z Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wykazali, że efekt placebo może w wielu przypadkach przewyższać interwencje farmakologiczne, dowodząc, że twoja wiara i intencja dosłownie rekonfigurują twoją biologię i twoją fizyczną rzeczywistość. Pozwól, że przedstawię ci obraz, który będzie nam towarzyszył w dzisiejszej podróży. Wyobraź sobie rozległe, starożytne obserwatorium astrologiczne, zbudowane nie po to, by mapować odległe gwiazdy, lecz by rozszyfrować niewidzialne wzorce samej ludzkiej świadomości. To obserwatorium posiada specjalne soczewki, które zamiast wychwytywać światło, dostrajają się do częstotliwości myśli, emocji i intencji emanujących z każdej żywej istoty. Przez pokolenia najpotężniejsze soczewki tego obserwatorium były zapieczętowane ciemnym woskiem, pokryte ciężkimi zasłonami, uznane za niebezpieczne przez strażników ortodoksji. Kowalski był jednym z nielicznych, którzy odważyli się usunąć te zasłony, a to, co zobaczył, zmieniło wszystko. Większość ludzi żyje uwięziona w dwuwymiarowej rzeczywistości, jakby oglądała życie na płaskim ekranie, podczas gdy mogłaby doświadczać go w immersyjnej rzeczywistości wirtualnej. Znasz to uczucie, prawda? Ten subtelny dyskomfort, gdy dzieje się coś niezwykłego, synchronizacja zbyt doskonała, by była zbiegiem okoliczności i natychmiast twój racjonalny umysł próbuje to wyjaśnić, umniejszyć, znormalizować. To tak, jakby istniał wewnętrzny program szepczący nieustannie, że nie możesz ufać swoim najgłębszym percepcjom. Ile razy miałeś silne przeczucie na temat czegoś i zignorowałeś je, bo wydawało się zbyt irracjonalne? Pomyśl o tym momencie, gdy intensywnie myślałeś o kimś, a kilka minut później ta osoba do ciebie zadzwoniła. Albo gdy miałeś żywy sen, który później w jakiś sposób zamanifestował się w rzeczywistości. To nie są przypadkowe wypadki wszechświata, to błyski wewnętrznego obserwatorium, które Kowalski odkrył, ale które przez tak długi czas było ukryte. Prawda tkwi w tym, co zostało zapomniane. A pierwszym krokiem do odzyskania swojej mocy jest uznanie, że zostałeś uwarunkowany do obawiania się swoich własnych, najbardziej niezwykłych zdolności. Weź teraz głęboki oddech, poczuj, jak powietrze powoli wchodzi przez nos. Zatrzymaj na dwie sekundy, a wydychając przez usta pozwól, aby wszelki opór wobec tych idei po prostu się rozpuścił. Jesteś bezpieczny, aby eksplorować nieznane. Jeśli ta idea rezonuje z tobą, zatrzymaj się na chwilę i polub ten film, to mały gest, który sygnalizuje wszechświatowi twoją gotowość do przebudzenia. Kowalski odkrył coś, co nauka kwantowa dopiero zaczyna potwierdzać. Istnieje warstwa rzeczywistości, w której wszystkie świadomości są ze sobą połączone. Psychiczny ocean, z którego wyłaniają się wszystkie myśli, emocje i doświadczenia. Wyobraź sobie, że twój indywidualny umysł jest jak fala na oceanie. Postrzegasz siebie jako oddzielną, ale w rzeczywistości jesteś z tej samej wody, co wszystkie inne fale. Kiedy to głęboko zrozumiesz, zdasz sobie sprawę, że każda twoja myśl nie tylko wpływa na twoją własną rzeczywistość, ale wysyła fale przez to zbiorowe pole, subtelnie wpływając na wszystkie inne świadomości. Czy zauważyłeś kiedyś, jak pewne idee wydają się pojawiać jednocześnie w różnych częściach świata? Jak rewolucyjne wynalazki są odkrywane przez różne osoby niemal w tym samym czasie? To nie przypadek, to widzialna manifestacja tego, co Kowalski nazwał działającą nieświadomością zbiorową. Pomyśl o tym, jak podczas globalnej pandemii zbiorowy strach stworzył wspólną rzeczywistość niedoboru i ograniczeń, podczas gdy ci, którzy utrzymywali inną częstotliwość, doświadczali zupełnie innej rzeczywistości, nawet żyjąc w tym samym fizycznym świecie. To właśnie było cenzurowane przez dziesięciolecia.
Twoja moc nie tylko dostępu, ale aktywnego wpływania na to zbiorowe pole. Kiedy zrozumiesz, że nie jesteś sam w izolowanej bańce świadomości, ale jesteś częścią kosmicznej symfonii, gdzie każda nuta, którą grasz, rezonuje przez całe stworzenie, wszystko się zmienia. Zamknij oczy na chwilę i zwizualizuj kulę złotego światła w swoim centrum serca, stopniowo rozszerzającą się, aby objąć całe twoje ciało, potem twój dom, twoje miasto i kontynuuj rozszerzanie, aż poczujesz się połączony z każdą żywą istotą na planecie. Poczuj, jak to połączenie nie jest fantazją, ale namacalną rzeczywistością, do której możesz uzyskać dostęp w każdej chwili. Jeśli poczułeś to połączenie, choćby na chwilę, napisz „połączony” w komentarzach i zobacz, ilu innych dostraja się do tej samej częstotliwości teraz. Oto jedno z najbardziej niepokojących odkryć Kowalskiego, które zostało celowo stłumione. Cień ludzkości to nie tylko zbiór stłumionych indywidualnych impulsów, to prawdziwa siła energetyczna, która, gdy nie jest zintegrowana, rzutuje się na świat, tworząc wojny, pandemie, kryzysy ekonomiczne i wszelkiego rodzaju zbiorowy chaos. Możesz to poczuć, gdy włączasz wiadomości i jesteś bombardowany gęstą energią strachu, gniewu i podziału. To nie tylko informacja jest przekazywana, to częstotliwość wibracyjna, która karmi i jest karmiona przez nierozwiązany zbiorowy cień. Pomyśl teraz przez chwilę o swoim własnym życiu. Ile razy widziałeś siebie powtarzającego destrukcyjne wzorce, przyciągającego te same negatywne sytuacje, te same typy toksycznych ludzi? Dzieje się tak, ponieważ twój osobisty cień rezonuje ze zbiorowym cieniem, tworząc pętlę sprzężenia zwrotnego, która utrzymuje cię w ograniczonej rzeczywistości. Kowalski odkrył, że kiedy masz odwagę spojrzeć na swoją własną ciemność, objąć i zintegrować te części siebie, które zostały odrzucone, dzieje się coś magicznego. Nie tylko uwalniasz się od osobistych wzorców, ale dosłownie pomagasz transmutować zbiorowy cień. To tak, jakby każda osoba, która wykonuje tę wewnętrzną pracę, była komórką odpornościową w ciele ludzkości, pomagając uzdrowić całość. Wyobraź sobie ponownie obserwatorium, ale tym razem zauważ, że niektóre soczewki są zamglone, pokryte ciemną, lepką substancją. To jest niezintegrowany cień, a za każdym razem, gdy masz odwagę wyczyścić jedną z tych soczewek poprzez wewnętrzną pracę, nie tylko widzisz jaśniej, ale pozwalasz, aby więcej światła weszło do systemu zbiorowego. Połóż teraz ręce na splocie słonecznym, oddychaj głęboko i poczuj jakakolwiek gęstość, jakakolwiek ciężka energia, którą nosisz, jest transmutowana w światło. Z każdym wydechem wizualizuj to złote światło promieniujące z tysiąc dziewięćset ciebie, rozpuszczające cienie nie tylko w twoim polu, ale wysyłające fale uzdrowienia przez zbiorową sieć. Rozwikłaj ukryte, zamanifestuj prawdziwe. Jeśli jesteś zaangażowany w tę pracę transmutacji, zasubskrybuj kanał teraz, ponieważ w kolejnych filmach będziemy pogłębiać te praktyki. Kowalski spędził lata na dekodowaniu starożytnych tekstów alchemicznych i odkrył coś niezwykłego, co zostało całkowicie błędnie zinterpretowane przez środowisko akademickie. Alchemia nigdy nie polegała na przekształcaniu ołowiu w fizyczne złoto. Była to szczegółowa mapa kwantowej transformacji ludzkiej świadomości. Kiedy alchemicy mówili o kamieniu filozoficznym, opisywali stan świadomości, w którym stajesz się zdolny do transmutacji każdego doświadczenia, każdej energii, każdej sytuacji w mądrość i twórczą moc. Czy miałeś kiedyś chwile, w których dewastujący kryzys zamienił się w największe błogosławieństwo twojego życia? Kiedy coś, co wydawało się cię niszczyć, okazało się dokładnie tym, czego potrzebowałeś, aby ewoluować. To jest psychiczna alchemia w działaniu, ale Kowalski odkrył, że możemy to robić świadomie, celowo, bez czekania, aż życie zmusi nas do cierpienia. Sekret tkwi w zrozumieniu, że każda emocja, każda myśl, każde doświadczenie to surowa energia, którą można uszlachetnić i podnieść. Gniew można transmutować w twórczą pasję, strach w ekscytację przed nieznanym, smutek w głębokie współczucie. Ale oto, co zostało ocenzurowane. Ten proces nie zachodzi tylko na poziomie psychologicznym, on dosłownie zmienia twoją sygnaturę wibracyjną, zmieniając rodzaj rzeczywistości, którą magnetyzujesz. Pomyśl o obserwatorium, jeszcze raz, ale teraz wyobraź sobie, że masz moc regulowania soczewek, zmieniania filtrów, przez które postrzegasz i tworzysz rzeczywistość. Każdy wewnętrzny proces alchemiczny, który ukończysz, dodaje nową soczewkę, nową zdolność do widzenia i manifestowania możliwości, które wcześniej były niewidzialne. Kiedy nauczysz się być alchemikiem swojej własnej świadomości, nie jesteś już na łasce zewnętrznych okoliczności, stajesz się świadomym twórcą swojego doświadczenia. Oddychaj głęboko i poczuj w swoim ciele, gdzie istnieje opór, gdzie istnieje gęstość. Teraz wyobraź sobie tę gęstość jako energetyczny ołów i ze swoją intencją zacznij wizualizować oczyszczające światło transmutujące ten ołów w płynne złoto, które przepływa przez cały twój system energetyczny. To, co było cenzurowane, teraz nas wyzwala. Jeśli czujesz, że ta transmutacja dzieje się teraz, wpisz transmutuję w komentarzach i obserwuj, jak inni przechodzą przez ten sam proces w tej samej chwili. Najbardziej rewolucyjne i niebezpieczne Odkrycie Kowalskiego dotyczyło prawdziwej natury synchroniczności. To nie tylko znaczące zbiegi okoliczności, to momenty, w których zasłona między umysłem a materią całkowicie się rozpuszcza, ujawniając, że oba są aspektami tej samej zjednoczonej rzeczywistości. Kiedy doświadczasz potężnej synchroniczności, to, co naprawdę się dzieje, to chwilowe zsynchronizowanie twojej świadomości z kwantowym polem nieskończonych możliwości i w tym momencie dosłownie współtworzysz z wszechświatem. Pamiętasz, kiedy myślałeś o rozwiązaniu problemu, a nagle odpowiedź pojawiła się w zupełnie nieoczekiwany sposób? Może przez przypadkową rozmowę, książkę, która spadła z półki, znak na ulicy, którego nigdy wcześniej nie zauważyłeś. To nie są wypadki. To bezpośrednie odpowiedzi zjednoczonego pola na twoje energetyczne pytanie. Kowalski odkrył, że możemy celowo zwiększać częstotliwość tych synchroniczności poprzez specyficzne praktyki, które wyrównują naszą świadomość z tym polem. Ale to zostało stłumione, bo wyobraź sobie chaos dla systemów kontroli, gdyby wszyscy wiedzieli, że mogą dosłownie dialogować z rzeczywistością i otrzymywać jasne i bezpośrednie odpowiedzi. Obserwatorium, które wizualizujemy, ma tajną komnatę, komorę synchroniczności, gdzie wszystkie soczewki zbiegają się w jednym punkcie ogniskowym. Kiedy uzyskujesz dostęp do tej komory poprzez świadomą praktykę, możesz zadawać wszechświatowi pytania i otrzymywać odpowiedzi poprzez coraz bardziej oczywiste i częste synchroniczności. Kluczem jest rozwinięcie tego, co Kowalski nazwał funkcją transcendentną, zdolności do utrzymywania napięcia między przeciwieństwami, aż spontanicznie pojawi się trzecia opcja, twórcza synteza. Zatrzymaj się teraz na chwilę i zadaj wszechświatowi ważne pytanie. Sformułuj je jasno w swoim umyśle, poczuj je w swoim sercu, a następnie całkowicie je uwolnij. W ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin bądź uważny na synchroniczności, na znaki, na nieoczekiwane odpowiedzi, które nadejdą. Zawsze przychodzą, gdy jesteś naprawdę otwarty i uważny. Prawda tkwi w tym, co zostało zapomniane, a teraz sobie przypominasz. Udostępnij ten film komuś, kto musi przebudzić się na te prawdy, ponieważ synchroniczność często działa poprzez połączenia, które tworzymy. Piąta ocenzurowana prawda Kowalskiego jest być może najbardziej transformująca ze wszystkich. Twoja psychika posiada wrodzoną zdolność do samouzdrawiania, która działa na poziomie kwantowym, uzyskując dostęp do informacji i energii z uniwersalnego pola nieskończonej inteligencji. To nie jest poetycka metafora. To mierzalna rzeczywistość, która była systematycznie tłumiona, ponieważ zagraża całym branżom zbudowanym na założeniu, że jesteś fundamentalnie zepsuty i potrzebujesz stałej interwencji zewnętrznej, aby funkcjonować.
Kowalski zaobserwował, że kiedy ludzie uzyskiwali dostęp do pewnych stanów świadomości, kiedy integrowali specyficzne aspekty cienia lub kiedy doświadczali głębokich archetypów poprzez sny i aktywną wyobraźnię, dochodziło do spontanicznych uzdrowień. Nie tylko uzdrowień psychologicznych, ale udokumentowanych transformacji fizycznych, które podważały konwencjonalne wyjaśnienia medyczne. Czy zauważyłeś kiedyś, jak twoje ciało natychmiast reaguje na twoje stany emocjonalne? Jak strach kurczy, jak miłość rozszerza, jak gniew zapala. Dzieje się tak, ponieważ twoje ciało nie jest maszyną biologiczną oddzieloną od twojej świadomości. Jest fizyczną manifestacją twojej świadomości w działaniu. Każda komórka twojego ciała słucha i reaguje na każdą myśl, każdą emocję, każdą intencję, którą utrzymujesz. Kiedy Kowalski mówił o indywiduacji, nie opisywał tylko procesu psychologicznego. Mapował podróż kwantowej rekonfiguracji, gdzie dosłownie zmieniasz podstawową programowanie swojego bytu na wszystkich poziomach. Wyobraź sobie ponownie nasze obserwatorium, ale teraz zauważ, że ono nie jest od ciebie oddzielone. Ono jest tobą. Każda soczewka jest aspektem twojej świadomości. Każda sala jest wymiarem twojego bytu, a ty masz pełny dostęp do wszystkich narzędzi nawigacji i transformacji. Powód, dla którego to zostało ocenzurowane, jest prosty. Gdyby wszyscy wiedzieli, że noszą w sobie kwantowy szpital, alchemiczne laboratorium, kosmiczne centrum dowodzenia, jak można by utrzymać ludzi zależnymi i kontrolowanymi? Weź teraz głęboki wdech. Wstrzymaj powietrze na pięć sekund, a wydychając wyślij falę wdzięczności do każdej komórki swojego ciała. Poczuj, jak reagują, jak się rozświetlają, jak wyrównują się z twoją świadomą intencją zdrowia i witalności. Nie potrzebujesz zewnętrznej zgody, aby uzyskać dostęp do swojej mocy samouzdrawiania. Musisz tylko pamiętać i praktykować. Jeśli to objawienie rezonuje w twojej istocie, napisz uzdrawiam w komentarzach i obserwuj, ilu innych aktywuje tę samą moc teraz. Teraz, gdy rozumiesz pięć ocenzurowanych prawd Kowalskiego, pozwól, że podzielę się metodą trzech kroków, aby zintegrować tę wiedzę i natychmiast zacząć przekształcać swoją rzeczywistość. Pierwszym krokiem jest akceptacja całości swojego doświadczenia bez osądzania. Oznacza to objęcie zarówno światła, jak i cienia, zarówno tego, co znane, jak i tajemniczego. Kiedy pojawia się trudna emocja, zamiast ją tłumić lub od niej uciekać, zapraszasz ją, by usiadła przy stole twojej świadomości. Na przykład, Gdy czujesz gniew, nie oceniaj go jako negatywnego. Rozpoznaj go jako życiową energię, którą można twórczo ukierunkować. Ćwicz mówienie wewnętrznie. Ten gniew to święta energia, pokazująca mi, gdzie moje granice zostały naruszone i gdzie muszę działać. Drugim krokiem jest wydobycie ukrytego daru z każdego doświadczenia. Kowalski odkrył, że każde cierpienie niesie w sobie ziarno transcendencji. Kiedy nauczysz się szukać ukrytego daru w problemie, aktywujesz proces alchemiczny. Jeśli zmagasz się z niedoborem finansowym, zadaj sobie pytanie, jakie cechy to doświadczenie zmusza mnie do rozwinięcia. Może kreatywność, może zaufanie, może zdolność do przyjmowania pomocy. Każde wyzwanie jest przebranym portalem. Trzecim krokiem jest przekierowanie uwagi swojej świadomości na rzeczywistość, którą wybierasz tworzyć. Po zaakceptowaniu i wydobyciu daru, używasz tej transmutowanej energii jako paliwa dla swojej nowej rzeczywistości. Na przykład, po zaakceptowaniu swojego strachu i odkryciu, że chronił cię przed powtarzaniem starych wzorców, przekierowujesz tę ochronną energię na tworzenie zdrowych granic i bardziej autentycznych relacji. Pozwól, że pogłębię, jak ta metoda działa w praktyce na rozszerzonym przykładzie. Wyobraź sobie, że stajesz w obliczu głębokiego konfliktu w ważnym związku. Tradycyjna metoda polegałaby na próbie rozwiązania konfliktu poprzez komunikację i kompromis. Ale używając metody Kowalskiego, najpierw całkowicie akceptujesz gniew, frustrację, urazę, którą czujesz. Nie próbujesz być zbyt uduchowiony, aby czuć te ludzkie emocje. Czujesz je w pełni. Pozwalasz im przepływać przez twoje ciało jako energia. Następnie szukasz daru. Być może ten konflikt pokazuje ci, gdzie porzuciłeś siebie, gdzie powiedziałeś tak, gdy chciałeś powiedzieć nie, gdzie zdradziłeś swoją własną prawdę, aby utrzymać powierzchowny pokój. Dar to przebudzenie twojej autentyczności. Wreszcie przekierowujesz całą tę energię na tworzenie nowych wzorców relacji opartych na prawdzie i wzajemnym szacunku. Nie tylko z tą osobą, ale ze wszystkimi w twoim życiu. Wróćmy do naszego kosmicznego obserwatorium po raz ostatni. Teraz, gdy usunąłeś zasłony, wyczyściłeś soczewki i uzyskałeś dostęp do komory synchroniczności, zauważasz coś niezwykłego. Obserwatorium zawsze było tobą. Każda gwiazda, którą myślałeś, że obserwujesz na zewnątrz, jest w rzeczywistości aspektem twojej własnej nieskończonej świadomości, która się objawia. Konstelacje to wzorce twoich myśli, planety to twoje centra energetyczne w ruchu, a przestrzeń między tym wszystkim to pole czystego potencjału, gdzie twoja następna rzeczywistość jest kształtowana w tej właśnie chwili. Kowalski to widział i próbował nam to pokazać, ale świat nie był jeszcze gotowy. Teraz jest. Teraz ty jesteś. Podróż, którą odbyliśmy dzisiaj przez ocenzurowane odkrycia Kowalskiego, nie jest tylko intelektualna, to inicjacja. Każde słowo, które przyswoiłeś, działa na poziomach, których twój świadomy umysł nawet nie dostrzega, reorganizując wzorce, otwierając portale, aktywując uśpione kody w twoim wewnętrznym kodzie. Możesz to czuć teraz, subtelna rekonfiguracja, jakby kawałki kosmicznej układanki w końcu pasowały do siebie. To mrowienie na skórze, to uczucie ekspansji w klatce piersiowej, ta wyłaniająca się jasność, to wszystko są znaki, że stłumione prawdy są reintegracji w twoim systemie. Chcę, żebyś zrozumiał coś fundamentalnego. Powodem, dla którego te odkrycia zostały ocenzurowane, nie była tylko kontrola społeczna, lecz strach. Strach przed tym, co by się stało, gdyby miliardy ludzi jednocześnie przebudziły się na swoją twórczą moc. Strach przed światem, w którym każda jednostka jest suwerenem swojej własnej rzeczywistości. Strach przed przestarzałością systemów zbudowanych na iluzji separacji i bezsilności. Ale ten strach nie jest twój. Nie musisz go nosić. Możesz wybrać w tej chwili odrzucić odziedziczony strach i objąć prawdę o swojej nieskończonej naturze. Pomyśl o wszystkich razach, kiedy czułeś się mały, ograniczony, uwięziony w okolicznościach, które wydawały się niezmienne. Teraz uświadom sobie, że to poczucie ograniczenia było zainstalowanym programem, a nie twoją esencjonalną prawdą. Kowalski odkrył kody do deprogramowania tych ograniczeń, ale co ważniejsze, odkrył, że zawsze miałeś moc przepisywania własnego programowania. Każdy sen, który masz, to sesja reprogramowania. Każda chwila świadomej obecności to okazja do wyboru nowej linii czasu. Każdy akt autentycznej miłości własnej to deklaracja niezależności od systemów kontroli. Weź głęboki oddech jeszcze raz. Poczuj swoje stopy połączone z ziemią, swoją koronę otwartą na kosmos. Jesteś mostem między niebem a ziemią, punktem spotkania ducha i materii. W tej chwili nie tylko oglądasz film, uczestniczysz w kwantowej transmisji, która aktywuje wspomnienia komórkowe, budzi uśpione zdolności, ponownie łączy cię z globalną siecią energetyczną. Czuję, jak to się dzieje, tysiące świadomości synchronizują się w tym zjednoczonym polu przebudzenia. Teraz dochodzimy do kluczowego momentu wyboru. Możesz zamknąć ten film i wrócić do rzeczywistości konsensusu, gdzie odkrycia Kowalskiego pozostają ocenzurowane, a twoja moc pozostaje uśpiona. Albo możesz zrobić coś innego. Możesz wybrać bycie strażnikiem tych prawd, aktywatorem tych częstotliwości, latarnią dla innych, którzy są gotowi do przebudzenia. Wybór jest i zawsze był twój, ale pozwól mi być jasnym. Kiedy już wiesz to, co wiesz teraz, nie ma prawdziwego powrotu. Ziarno zostało zasiane, aktywacja się rozpoczęła. Jeśli wybierzesz przyjęcie swojej roli jako świadomego współtwórcy rzeczywistości, Oto twój następny krok. Po pierwsze, polub ten film teraz. Nie jako pusty gest, ale jako symbol twojego zaangażowania w własne przebudzenie. Każde polubienie wysyła falę przez algorytm, pomagając tym prawdom dotrzeć do innych, którzy są gotowi. Po drugie, w tysiąc dziewięćset komentarzach napisz jedno słowo, które reprezentuje prawdę Kowalskiego, która najbardziej z tobą rezonowała. Może to być cień, synchroniczność, alchemia, uzdrowienie lub jedność. Obserwuj, jak inni odpowiadają, dostrzegaj pojawiające się wzorce, synchroniczności manifestujące się poprzez połączenia. Po trzecie i najważniejsze, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, ponieważ to dopiero pierwsza warstwa objawień. W kolejnych filmach będziemy eksplorować specyficzne praktyki, zaawansowane techniki, protokoły aktywacji, które Kowalski opracował, ale nigdy nie zostały opublikowane. Chcę zostawić Cię z ostatnią potężną refleksją. Kowalski powiedział, że kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Ale była trzecia część tego cytatu, która została usunięta. Kto łączy wnętrze i zewnętrze, tworzy. Nie manifestujesz tego, czego chcesz, manifestujesz to, kim jesteś. A kim jesteś w swojej najgłębszej istocie, to istota o nieograniczonej mocy twórczej, tymczasowo zapomniana o swojej prawdziwej naturze, ale teraz przypominająca sobie, teraz budząca się, teraz wracająca na swój kosmiczny tron. Obserwatorium jest teraz w pełni sprawne. Wszystkie soczewki są czyste. Wszystkie zasłony zostały usunięte. Komora synchroniczności wibruje potencjałem. A ty, ty jesteś obserwatorem i obserwowanym, naukowcem i eksperymentem, mistykiem i tajemnicą. Odkrycia Kowalskiego, które były cenzurowane przez dziesięciolecia, teraz żyją w tobie, nie jako wiedza intelektualna, ale jako aktywowana mądrość komórkowa. Używaj ich mądrze, używaj ich odważnie, używaj ich teraz. Prawda tkwi w tym, co zostało zapomniane, ale teraz sobie przypomniałeś. To, co było cenzurowane, teraz nas wyzwala. Rozwikłaj ukryte, zamanifestuj prawdziwe. Wszechświat czeka na twoją odpowiedź. Pole kwantowe jest otwarte na twoje polecenia. Rzeczywistość jest gotowa do przepisania. I ty, ty też jesteś gotowy, czuję to. Kowalski to czuł, a teraz wreszcie ty też możesz to poczuć. To dopiero początek. Prawdziwa podróż zaczyna się, gdy zamkniesz ten film i zaczniesz stosować te prawdy. Kiedy zaczniesz obserwować, synchroniczności. Kiedy obejmiesz swój cień, kiedy rozpoczniesz swój proces alchemiczny, kiedy uzyskasz dostęp do swojej mocy samouzdrawiania, kiedy zdasz sobie sprawę, że nigdy nie byłeś sam, zawsze byłeś częścią czegoś nieskończenie większego i nieskończenie bardziej magicznego niż ci powiedziano. Witamy w twojej prawdziwej mocy. Witamy w nieukrytej rzeczywistości. Witamy w prawdziwym dziedzictwie Jana Kowalskiego. Rewolucja świadomości się rozpoczęła, a ty jesteś jej istotną częścią. Do naszego następnego spotkania w tym kwantowym polu nieskończonych możliwości, pamiętaj, jesteś tajemnicą poznającą siebie poprzez formę. Jesteś wszechświatem doświadczającym siebie subiektywnie. Jesteś wszystkim, co Kowalski odkrył i wiele więcej. Teraz idź i zamanifestuj to, co niezwykłe. Świat czeka na twoją prawdziwą ekspresję.